Pamiętaj, że patrzyłem chwilę wcześniej. Jest jakieś opóźnienie. Paton tego nie trafił. No, PCR-ków od niego nie odbija. Mogę przyjąć na traka. A mnie biją. A gościu sobie farmi. Dobrze robi. Jak przejść z bota na trochę lepszego gracza? Oglądanie streamów to jest jedno. Różnych streamerów najlepiej, bo różni streamerzy mają różne gameplaye. A po drugie, ogarnięcie mechaniki gry. Uczenie się na własnych błędach. No i tyle z najważniejszych. Mechanika gry jest bardzo ważna. Jeśli będziesz wiedział, dlaczego cię spotują, dlaczego ty nie spotujesz ich i tak dalej, i tak dalej, to dużo to daje. Montowanie się. A tuła mi dała. Tak długo czekała tutaj z tą pechą.
WOT jest dalej wolną grą, ale na pewno dużo szybszą niż kiedyś. Złapał jeszcze. Myślałem, że już nie obniży to. No, obniżył. Ja no naprawdę chciałbym tą stronę spuszować jak najszybciej, żeby... Jak nie trafienie. Jak nie trafienie, jak miało być trafienie. Ej, tam kolega się trochę Co ja zagalopował.
Cześć Piotas. Naprawdę godzina w pół do drugiej i ludzie dopiero na streama wbijają. Co to ma być? A, rozumiem. Chcecie patrzeć na moje świnki. Miałem hita. Przeładowałem na APCR-a, bo chciałem jechać po Nomada. I gość się skontował, że go nie przebiłem. Mogłem wieżę go oczywiście przebić. No tu są 4 one-shoty. Ludzie, no. Sam je mam ogarnąć? Bo wy kampicie? Tak, sam je mam ogarnąć. No, to nie jest pierwszy met, który ma armor na poziomie HTK. Pierwszy met 9 tieru, który ma armor na poziomie HTK. Wcześniej był Iron Arnie, Super Pershing, 122 TM i co jeszcze można tam dodać? Cześć. Nasi to skapowali. Tak? Nie, jeszcze nie. Oj. Mam drugą pechę. Gdzieś się z Jagoda. Trzeba mieć na uwadze.
30 bez kierowcy nie oddycha. Gość jest wyższy ode mnie, więc ma trudniej strzelić pod torami. Czym niższy czołg, tym lepiej się strzela pod torami. Ba, czasem jak znajdziecie pozycję na STR fale, to możecie zrobić taką rzeź przeciwnikom, że nie będą wiedzieli, co się dzieje, bo nawet spota nie będą mieli na was.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał! Pojazd przeciwnika zniszczony. Ruszać się. Chcecie żyć wiecznie?
Stanął dęba. Twój żołądeczek. Może to ta bitwa. Miejmy pozytywne przeczucia. Może to właśnie ona. Log na wychyłce. Ten med jest hatekiem. A każdy med, który chciał być hatekiem, jest do wszystkiego i do niczego. Jadę na medy. Jestem za wolny na medy. Mam za słabe działo na medy. Jadę na hateki. Okazuje się, że hateki i tak mnie przebijają. Najczęściej. Oczywiście jakiś tam side scrap działa. Space Armor na ósemki, na Pepance z ósemek w większości wypadków wystarcza. Ale często jest dramat. Hit mi nie wszedł. Gościu jest na tyle wysoko, że nawet hit mi w dach nie wszedł.
Let's go.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Ten Space Armor jest ciekawy, bo nie wiem, jakaś kobra czy coś do ciebie strzela z hitów, no to ma problem z jakąkolwiek penetracją. Tutaj widzicie cecek i typ się odbija. A BZ pewnie dała mi w spoiler, albo gdzieś. Nie wiem, gdzie mi dała. Gdzieś mi dała. Nie mnie osądzać. I tak się żyje na tej wsi, że no. Niby powinieneś się bić z hatekami, niby jesteś takim no, hatekiem. A wychodzi na to, że tej skrapa nie zrobisz, na przednią płytę też nie odbijesz wszystkiego.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No i tak to wychodzi, że... O chuj! Oni tam dalej kampią.
Zawieszenie naprawione, ruszamy! Weszło jak w masło.
Zwykły obek z Chariotera, fiu fiu. Kolega jest zdesperowany bardzo.
To musiał poczuć.
Nie? Ta dwójko? Are you fine?
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No właśnie, hity też większość się odbija.
To musiał poczuć.
300 peny na hicie tutaj jest.
Tym go nie pokonamy.
268 na...
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Z chęcią, z chęcią, ale jeszcze strzelę raz.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
268 na APCR to też jest sporo.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
Plus te APCR-ki praktycznie nie tracą penetracji względem odległości. Bo tutaj na 500 metrów jest 258 peny, 10 peny tracą tylko. Potnie mnie.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Trochę się cykam tu zjechać. Potnie mi coś dupa? Nie. Przez to, że ten czołg ma takie... To niby odbije dużo, a potem nagle nie odbije nic. To miałem straszną jazdę, że robiłem jakieś YOLO warzywa. Grałem, bo byłem na tyle wolny, że chciałem to nadrobić, jechałem gdzieś przy otwarte. Ten czołg nie ma kamo, tym bardziej na moich ulepszeniach polowych.
Musiał poczuć.
Ojej, lag.
Mam go na celowniku. Nie widzę celu.
Cecek może mnie nie przebije.
Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Przebił z hita. Został bimbrownik Astron Rex. Primargo w Excellence, 5400 damage'u. Nie chcę pokazywać statystyk. Jeździłem na turbo, dosyłaczu stabie, dyrektywa na skupienie na celu. A jeśli chodzi o ten, to lewo, lewo tutaj na stabę, tutaj minus do maskowania, czyli szybciej jeździmy do tyłu i prawo. Wolniej jeździmy do przodu, ale mamy większy zasięg widzenia przy tym silniku i tak VMAX ciężki był do osiągnięcia. Jeśli chodzi o staty, Jezu. 198 bitew, 3080 średnich, 800 spota. Na ten czołg potrzeba 3827 wymagań na ten moment.